Cześć, tutaj Marek z kanału Kto Ty Jesteś? Jeżeli jesteś stałym bywalcem mojego kanału, to wiesz, czym się zajmuję. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, powinnaś dać sobie sprawę z tego, że zajmuję się głównie uzależnieniami, motywacją do trzeźwienia, ale nie tylko. Omawiam aspekty teoretyczne, ale też prowadzę wywiady i rozmowy z osobami, którym udało się pokonać uzależnienie i z tego uzależnienia wyjść. Jestem już dyplomowanym psychologiem, więc mogę się wymądrzać i przekazywać tą wiedzę Wam na swój, wydaje mi się, dość oryginalny sposób, ale to już Wy musicie zdecydować, czy chcecie, czy nie chcecie mnie oglądać. Dziś omówię temat bardzo ważny. To będzie rola maskotki. Dorosłe dziecko alkoholika, rola maskotki. Skąd się bierze, jakie są objawy, jakie są powody występowania właśnie tej roli i będzie to taka klamra spinająca już właśnie rolę dorosłych dzieci alkoholików, które omawiam w serii W nietrzeźwym domu. Link do serii w prawym górnym rogu ekranu. Zapraszam bardzo serdecznie. Ogólne informacje na temat tego, czym jest syndrom DDA, czyli dorosłego dziecka alkoholika, znajdziecie w pierwszym odcinku tej serii, w której mówię, na czym to polega, skąd to się bierze i dlaczego dorośli ludzie mają problemy wyniesione z domu dysfunkcyjnego. W skrócie powiem tylko, że reakcją na to, co dzieje się w domu dysfunkcyjnym, domu, w którym jest alkohol, w którym są narkotyki, w którym są inne dysfunkcje rodzinne, bo można to rozszerzyć nie tylko o substancje, może to być hazard, może to być masa innych rzeczy, jak nawet po prostu zaniedbania, niezaopiekowanie się do końca młodym człowiekiem. Powoduje to skutek, który potem jest trudny do opanowania, trudny do zrozumienia, szczególnie dla osoby zainteresowanej, czyli osoby właśnie z tym syndromem. W dorosłym życiu osoby cierpiące na syndrom dorosłego dziecka alkoholika mogą przyjmować role wprost wyniesione ze swojego domu. Jedną z takich ról jest rola maskotki. Jest tam kilka różnych ról, jest bohater rodziny, kozioł ofiarny, dziecko we mgle, ale również maskotka. Najczęściej, ale zaznaczam nie zawsze, jest to najmłodszy potomek rodu, który swoim zachowaniem próbuje nieco rozładować trudną, ciężką atmosferę panującą w domu dysfunkcyjnym.
Skąd to się bierze? Bierze się to z tego, że rodząc się w rodzinie, tak jak wchodząc w każdy ekosystem, musimy się w nim odnaleźć. W jakiś sposób, czy zaczynając pracę, czy zaczynając jakieś związki międzyludzkie, przyjaźnie, wchodzenie do paczki znajomych, my odnajdujemy tam swoje miejsce. Najczęściej, jeżeli nasze relacje są zdrowe, jeżeli w naszym domu było dobrze, wiem, że to jest szerokie i bardzo głębokie pojęcie, ale jeżeli jesteśmy, powiedzmy, na etapie takim, na etapie <laughs> zdrowych relacji, to nie powinniśmy mieć z tym problemu. Skąd biorą się role? Skąd bierze się rola maskotki? No wynika ona bezpośrednio z deficytów. Deficytów, jakie w biegu życia w domu dysfunkcyjnym są przez dziecko nabierane. Wyobraźcie sobie dom, w którym jeden z rodziców bądź dwoje rodziców dzień w dzień, bądź w jakichś odstępach czasu funduje dzieciom huśtawkę nastrojów w postaci bycia pijanym, skacowanym, trzeźwym, naćpanym i tak dalej, bądź z innymi dysfunkcjami. Jest to karuzela, jest to huśtawka. Dzieci reagują bardzo różnie, jedne zamykają się w sobie, inne uciekają w bycie takim bohaterem rodziny właśnie, ale inne dzieci uciekają w rolę maskotki. Czemu służy maskotka? Czemu dziecku na przykład służy maskotka? Służy nauce okazywania emocji. Tak? Dzieci mają maskotki po to, żeby je przytulić przed snem. Są jakimś substytutem mamy, taty. Przez jakiś czas maskotka jest takim uspokajaczem dla dziecka. Maskotka w roli DDA służy przede wszystkim regulowaniu napięcia, jakie towarzyszy tej rodzinie przez cały czas funkcjonowania. Tak jak już mówiłem, w tym domu cały czas jest napięcie. Osoby w nim funkcjonujące, dorośli i dzieci podlegają różnym napięciom, skokom tego napięcia. Maskotka stara się, żeby w tym domu napięć było jak najmniej. Chce swoją osobą, swoim zachowaniem obniżyć to napięcie. I tutaj właśnie jest to jeden z objawów u dziecka, który przenoszony jest później do życia dorosłego. Ale jak to wygląda właśnie u dziecka? Maskotka rozładowuje napięcie. Powstają różnego rodzaju konflikty, kłótnie. Nagle pijany ojciec czy matka zaczyna obwiniać kozła ofiarnego o coś. Bohater spięty zaczyna się uczyć na następny dzień, żeby tylko nie pokazać światu, jak w domu jest źle. Więc maskotka przyjmuje swoją rolę i zaczyna żartować, pajacykować. Zaczyna rozładowywać to napięcie. Często bardzo, bardzo skutecznie. Ale czy w zdrowy sposób dla siebie? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami. To rozładowywanie napięcia bezpośrednio łączy się z odwracaniem uwagi. Odwracanie uwagi od problemów, czyli rodzic wrócił pijany do domu, zaczyna się awanturować, więc ja, maskotka, pocieszę swoje rodzeństwo, mamę, będę rozładowywał to napięcie w sposób taki, że odwrócę uwagę. Tak, zrobię coś śmiesznego, opowiem dowcip, zacznę żartować z pijanym rodzicem, bojąc się go jak jasny piorun, ale jednak z tym rodzicem zacznę wchodzić w jakieś interakcje i często bardzo skutecznie odwracając uwagę tego rodzica. Maskotka w domu dysfunkcyjnym stara się utrzymać dobry nastrój panujący w tym właśnie środowisku. Niestety często wbrew sobie, ale do tego przejdę dalej. Próbuję rozchmurzyć zachmurzoną mamę, zachmurzonego tatę, rodzeństwo i niekiedy ta praca związana z rozweselaniem wszystkich przybiera aż takie karykaturalne rozmiary, ale jednak jest to, pamiętajmy, reakcja na nienaturalną sytuację, bo dom dysfunkcyjny, dom, w którym rodzice bądź rodzic piją, bądź biorą substancje różnego rodzaju, jest po prostu domem z ogromnym, ogromnym problemem, w którym to dziecko próbuje się na wszelkie sposoby odnaleźć i kurczowo łapać wszelkich sposobów, żeby poczuć się dobrze oraz żeby współdomownicy poczuli się dobrze. Kolejny smutny, smutny element życia takiego dziecka to kompensacja smutku. Czym jest kompensacja smutku? Kompensacja smutku to utrzymywanie dobrej miny do złej gry. Jak to się mówi, jest mi źle, jest mi smutno, ale utrzymam uśmiech na twarzy między innymi po to, żeby rodzice czy smutne rodzeństwo zobaczyli, że można jednak mimo wszystko się uśmiechać. Polega na tym, że będę pocieszać mamę czy tatę, pocieszać rodzeństwo, a nie zwracając uwagi na to, że samemu w środku po prostu umieram.
Umieram ze smutku. No i do czego to wszystko prowadzi w późniejszym życiu? Kiedy człowiek dorasta wśród wielu deficytów emocjonalnych, zaczyna wytwarzać pewne mechanizmy zachowań. Jeżeli przez wiele lat funkcjonujemy w środowisku, w którym nasz opiekun, a przynajmniej tak powinno być, nasz opiekun, no, tej opieki emocjonalnej, tego zatroszczenia się nam nie dostarcza. Raczej jest zawodem, raczej jest tym, którym trzeba się opiekować. No niestety powstają deficyty. Pierwsze i podstawowe, co rzuca się w oczy u osób w roli maskotki już dorosłym, to jest właśnie zaburzone postrzeganie własnej wartości, obniżone poczucie własnej wartości. No bo jeżeli przez całe dzieciństwo, bądź przez dużą jego część musieliśmy tak naprawdę nie być sobą i ukrywać swoje uczucia, pokazywać na zewnątrz uśmiechniętą twarz, bądź pajacować przed rodziną, żeby przypadkiem tacie czy mamie nie omsknęła się ręka i nie zrobiła krzywdy komuś z innych domowników, bądź nie zaczęła krzyczeć, awanturować się. My te swoje uczucia chowaliśmy, no to jakie one tak naprawdę mają znaczenie, prawda? Czy one są w ogóle ważne? Wydaje się, że nie. Wydaje się, że najważniejsze jest to, żeby zaspokoić pewną rolę, pewną potrzebę właśnie bycia tym rozweselaczem rodziny. Bezpośrednio przekłada się to na późniejsze życie. Tak samo właśnie osoby w roli maskotki mają zaburzone poczucie własnej wartości. Często prowadzi to do bardzo zgubnych sytuacji w życiu choćby zawodowym, kiedy nie potrafią odmówić, kiedy powinny, nie są asertywne. Wiąże się to również ze związkami, z tym, że jeżeli mamy obniżone poczucie własnej wartości, to będziemy starać się być tą maskotką dalej w życiu, tylko już dla innych osób. Śmiać się, kiedy tak naprawdę żart nie był śmieszny, tylko po to, żeby się komuś przypodobać, żeby sprawić, żeby ta osoba poczuła się lepiej. Czy to jest potrzebne? No absolutnie nie. Ale skąd się bierze? To już wiemy. No i przede wszystkim osoby w roli maskotki, już dorośli, mają ogromny lęk przed odrzuceniem. Jest to grupa osób, której najtrudniej jest radzić sobie właśnie z odrzuceniem, z tym, że ktoś może tej osoby nie akceptować. Ta osoba będzie robić wszystko, żeby być akceptowaną, żeby być lubianą. Czy każdy musi cię lubić? Nie każdy. Ale maskotka tego nie rozumie.
Osoba taka będzie zabiegać o względy osób, które tak naprawdę nie muszą być dla niej ważne, nie powinny, bądź nie mają dla niej większego znaczenia, ale przez to, jak funkcjonowały w dzieciństwie, no niestety będą o to walczyć. To przekłada się bardzo mocno na związki. Związki często no, bardzo, bardzo patologiczne, tak? No bo w niektórych sytuacjach trzeba powiedzieć stop, a maskotka nie powie stop, bo boi się odrzucenia. Boi się po prostu odrzucenia. Tak samo jest w miejscu pracy. Biorą na siebie dużo więcej niż powinny. Możecie rozwinąć sobie to, co opowiedziałem. Literatura na temat DDA jest ogromna. Nie chcę zanudzać, nie chcę, żeby te moje odcinki trwały zbyt długo i nie chcę po prostu mówić za dużo. Chcę tylko naświetlić wam pewien rys osób, dorosłych osób, które mają pewne deficyty. I to, co najważniejsze jest w całej tej serii W Nietrzeźwym domu, to próba przekazania właściwie wszystkim. Nie oceniajmy tak łatwo drugiego człowieka, bo to, że on zachowuje się trochę głupio, jak na przykład właśnie maskotka, albo to, że ktoś ma tak ogromny pęd do bycia osobą sukcesu, jak bohater rodziny, to, że ktoś jest skryty, boi się o sobie mówić i nie chce o sobie mówić, jak dziecko we mgle, czy ktoś, kto przyjmuje baty za wszystko i nie skarży się, tylko popada na przykład w ciężkie nałogi albo w konflikty z prawem, jak kozioł ofiarny, to nie jest ich wina. To nie jest wina tych osób, więc zanim zaczniecie oceniać drugiego człowieka, spróbujcie spojrzeć na niego łaskawym okiem i pomyśleć, że może coś więcej tą osobę gryzie. Tym przesłaniem chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek. Wiem, że zrobiło się trochę patetycznie i poważnie. Ale jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego momentu, chciałbym Ci bardzo podziękować. Jeżeli masz ochotę wesprzeć rozwój mojego kanału, możesz postawić mi wirtualną kawę w serwisie Buy Coffee 2, bądź zostać moim patronem rozwoju mojego kanału. Wszelkie środki, jakie zdobywam poprzez te portale, idą na rozwój, czyli na nowy sprzęt, na po prostu nowe lampy i tak dalej. Cały czas testuję, cały czas próbuję. Jak widzicie, dzisiaj jestem omikrofonowany na wszelkie sposoby. Staram się, żeby miało to jak najwyższą jakość. Zaczynam wyruszać w Polskę, jak w odcinku Piciorysy w trasie, gdzie odwiedziłem we wspaniałym ośrodku Nowa Nadzieja Jarka Wasilewskiego. Byliśmy tam wraz z Maciejem Kramarzem, terapeutą metody Easy Way, i łącząc trzy różne poglądy na zdrowienie z alkoholizmu, byliśmy niezłym miksem ludzi, którzy mają właściwie jeden cel. Pomaganie wam. Pomaganie wam i poradzenie sobie w końcu przez was z tym problemem, który was męczy. Czy jest to uzależnienie, czy jest to właśnie DDA. Jeżeli czujesz, że masz problem związany z uzależnieniem, jeżeli czujesz, że możesz mieć problem, że może występować u ciebie syndrom DDA, możesz skontaktować się ze mną. Mail jest w zakładce społeczność. Na YouTubie możesz mnie znaleźć, też na Instagramie. Jestem, wpisując moje nazwisko na YouTubie, jestem na chyba wszystkich mediach społecznościowych, Facebookach i tak dalej. Po prostu do mnie napisz. Ja każdej osobie odpisuję. Porozmawiajmy o tym, może spróbujesz, może będziesz chcieć podjąć terapię, może będę mógł doradzić ci do jakiego ośrodka pójść. To nie są zawsze ośrodki zamknięte. Czasami można skorzystać z innych metod, które naprawdę mogą sprawić, że twoje życie zupełnie się odmieni. Sam jestem przykładem tego i życzę tego każdej osobie, która ma naprawdę duży problem. A problem uzależnieniowy bądź syndrom DDA to są duże problemy w naszym życiu.